Bracie, kamracie. Co za dźwięki? Nie podoba mi się to. Dobra, mam jednak chyba zbity. Opóźnienie w zaznaczeniu potki. Świetna. Świetna ta gra jednak. Ty. Mam mityczną potkę. <laughs> Miałem mityczną potkę. Miałem mityczną potkę. Nagrało mi się to. Kurwa. Mityczną potkę miałem. Ciekawe, jakby była mityczna potka, to jakby inaczej działała od dużej potki. To by musiało być przedupcone. Jakby to działało? Przecież to nie ma sensu. To chyba lepsze. Rotate czy Kamehameha? Rotate chyba. Czy Kamehameha? Nie, dobra, wezmę rotate. Od razu sobie zrobię. Jak się tego używa? O, dobra. Wow! Nic nie uciekł. Bratek co myśli? Co ja dostałem? Co? Co ja dostałem? Co? Czy ja o czymś nie wiem? Jeszcze raz. No, tu mnie zaczął walić i...
Co? Jeszcze raz. Nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Jeszcze raz. Kurwa. Widział to ktoś? Od innej strony. Od tego jego strony, bo ja nie mogę. Aha. Kurwa, za wolno. Bo gdzieś tu. <sighs> Ja pierdolę. Dawaj, chłopie. Chodź tu. Walnął w ścianę. Nawet jeśli nie widział mnie. Ja tu stoję. Nie tu. Tu. Nie tutaj. Nie skomentuję tamtej sytuacji więcej. Nie. Szkoda strzępić ryja. Okej, okej. Jak tu... Jeżeli to jest ten sam chłop, co mnie zabił w tamtej i zabije mnie w ten sam sposób, czyli za pomocą <laughs> mniejszego pingu. W ogóle jak to brzmi? Jak to w ogóle brzmi? Ja nie mogę. Jak to w ogóle brzmi? Za pomocą...
Ta gra jest trochę pay to win w takim razie. Tak, takie rzeczy się wydarzają. Nie wiem. Nie wiem. Blitz Royale jest 3 razy łatwiejszy od zwykłego Battle Royale. Ale w zwykłym Battle Royale jest budowanie. Wychodzi na to, że nikt nie gra zero builda, albo bez budowania ludzie są gównem. Tak. Zamiast dłużej. Ja nie mogę. Pies mi szczeka za oknem. Ciekawe, czy to było słychać. O kurde. Opa, widzę. No, ucieka. No panie, no. Co tu się dzieje? To jest Need for Speed, czy co? Mhm. No to nieźle. Siemano. O kurde, daleko. Na rankedach też jest ten Superman? Spalony? Dobra, nie, nie idę tam, nie idę tam, nie idę tam. Nie idę tam, nie, nie, nie. Nie ma szans, to nie moja bajka z tym Supermanem. Nie będę się nawalał z jakimś przyrośniętym człowiekiem. Tylko po to, żeby go nie pokonać.
Ja pierdzielę. Oddalamy się od widocznego zagrożenia, tak? Od słyszalnego? Nie. Gdzie oni się nawalają? Ej. Chłopaki. What? O! Okej. Chodzi trzeci. Pary grają, nie? Pary grają. Pary grają. No chłopie. Zero. Zero. Nic. Ani minus, ani plus. Nic.